Wiele osób mówi o wyrażaniu złości. Ja też o tym opowiem, ale następnym razem. Dzisiaj będzie o tym wszystkim, czym możesz się zajmować, zanim staniesz przed decyzją o wyrażaniu złości. A konkretnie o wrażeniu, o świadomości i o mobilizacji energii. Wiedza o tym, gdzie mieszka Twoja złość, jaka jest, na ile masz jej świadomość oraz jak zarządzasz energią z nią związaną, jest bardzo ważna i cenna. Dlatego bardzo Cię zachęcam do obejrzenia dzisiejszego nagrania. Teoria mówi o tym, że zanim jeszcze uświadomię sobie, że czuję złość, doznaję wrażenia. Czyli gdy napotykam jakąś przeszkodę, moje ciało reaguje w określony sposób, pojawia się we mnie emocja złości oraz mogą temu towarzyszyć określone myśli. Innymi słowy, nasze ciała, emocje i myśli w określony sposób doznają kontaktu ze światem. Załóżmy jednak, że jesteś na początku swojej drogi i masz słaby kontakt z ciałem, słaby kontakt z emocjami, a w głowie bardziej niż w porządku doświadczasz miliona myśli naraz albo jednej, ale za to wielkiej pustki. W takim przypadku Twoja wiedza o tym, że w obliczu doświadczenia przeciwności pojawia się w Tobie złość, może być bardziej teoretyczna niż praktyczna. Jeśli tak jest, to chcę Ci powiedzieć, że nie ma w tym żadnego problemu, że możesz poznawać swoją złość od końca i stopniowo odkrywać obszary, do których masz na ten moment mniejszy dostęp. Co mam na myśli mówiąc od końca? To, że gdy zyskasz już świadomość, że to, czego doświadczałeś lub doświadczałaś danego dnia, było złością, możesz spróbować zamknąć oczy, wrócić do tej sytuacji w wyobraźni, a następnie przekierować swoją uwagę na swoje ciało i to, co się z nim dzieje. Dzięki temu wstecznie możesz sprawdzić, co, co czujesz. Czy czujesz napięcie, a jeśli tak, to co ci się napina? Gdzie najbardziej w ciele czujesz swoją złość? Gdzie ona u ciebie mieszka? Co do ciebie mówi? Jakie myśli pojawiają ci się w związku ze wspominaną sytuacją? To oczywiście tylko przykładowe pytania, ale wiele mogą ci o tobie powiedzieć. Na przykład, czy masz lepszy kontakt ze swoim ciałem, czy może z emocjami? A może dostęp do obu odgradza ci głowa?
Rzecz jasna, tego typu pracę łatwiej jest wykonywać z drugim człowiekiem. Najlepiej ze specjalistą, który powie ci na przykład, że widzisz, że gdy opowiadasz o danej sytuacji, to na przykład zaciskasz dłonie w pięści. Nawet wówczas, gdy sobie tego nie uświadamiasz. Niezależnie jednak, jaką drogę poszerzania wiedzy o sobie wybierzesz, zachęcam Cię do zaciekawienia się sobą i tym, w jaki sposób Twoje ciało pokazuje złość, jakie towarzyszą temu myśli oraz jaka konkretnie dla Ciebie jest emocja złości. Jeśli wiesz, że czujesz złość, to innymi słowy masz tego świadomość. Proste. Proste jedynie z pozoru, dlatego że bardzo często to jedynie czubek góry lodowej. Podam Ci przykład. Czy masz czasem tak, że wchodzisz do sali pełnej nieznajomych Ci osób i w całej tej sali potrafisz wskazać osobę, która Cię irytuje? Nie znasz jej, teoretycznie powinna być, być dla Ciebie neutralna, ale jednak czujesz w jej kierunku irytację. Ja w każdym razie tak mam. Co prawda obecnie zdarza mi się to rzadziej, ale jednak od czasu do czasu zdarza się. Zauważam wówczas w moim ciele oznaki napięcia i doznaję owego poczucia irytacji. Co mogę z tym zrobić? Teoretycznie mógłbym to wyrazić, ale czy ma sens podejście do wybranej z tłumu osoby i powiedzenie jej: słuchaj, na twój widok bardzo się irytuję? No więc co robię w tego typu sytuacji? Po prostu zaciekawiam się tym. Pytam siebie, co w tej sytuacji uruchamia we mnie złość? Co konkretnie mnie uruchamia? A może ta sytuacja uruchamia we mnie złość w związku z jakąś sytuacją z przeszłości? Czy to, czego tutaj doświadczam, ma jakiś związek z tym, czego doświadczałem w przeszłości? Czy jest ktoś, kogo ta osoba mi przypomina? A może ta osoba przypomina mi jakąś część mnie? Co mi to daje? Odpowiedzi na te pytania przynoszą mi więcej wiedzy o mnie samym i poszerzają moją świadomość. Podobnie sprawdza mi się rozmowa na dany temat z drugą osobą lub grupą zaufanych osób. I ten sposób kojarzy mi się z powiedzeniem, które kiedyś słyszałem. Jeśli jedna osoba mówi ci, że jesteś osłem, możesz to olać. Jeśli dwie osoby mówią ci, że jesteś osłem, rozważ to. Jeśli trzy osoby mówią ci, że jesteś osłem, to zacznij szukać siodła.
Oczywiście oba sposoby można łączyć. Odnosząc się do wcześniejszego przykładu z osobą, która cię irytuje w sali pełnej ludzi, możesz się spytać trzech wybranych osób, czy ta osoba też je irytuje. Jeśli trzy osoby powiedzą, że nie, to najbardziej prawdopodobne będzie to, że głównie to jakiś temat dla ciebie do przerobienia. Kolejny etap, którym możesz się zainteresować, to etap mobilizacji energii do działania. Czy przeżywając złość jesteś jak dynamit z odpalonym lądem, który zaraz eksploduje? Czyli czy twoja energia narasta bardzo gwałtownie i domaga się natychmiastowego działania? Czy może twoja złość jest zamknięta w klatce i to głównie w głowie rozważasz, czy otworzyć do niej drzwi, czy lepiej zachować ją zamkniętą, a całą energię koncentrujesz na tym, żeby tej klatki nie otwierać. Co decyduje, że zaczynasz wyrażać złość lub co ostatecznie przesądza, że mobilizujesz energię do stłumienia swojej złości? Tu nie ma dobrych ani złych odpowiedzi. Ten etap pokaże Ci, w jaki sposób mobilizujesz swoją energię, a świadomość tego być może będzie dla Ciebie kolejną lekcją o sobie. Tyle na dzisiaj. W kolejnym nagraniu opowiem o działaniu, a konkretnie o konstruktywnym wyrażaniu złości. Trzymaj się.